Cześć, dzień dobry, Krzysztof Bielak, Siła Regeneracji. Witam Was w kolejnym odcinku Inwestuj we własne zdrowie. A dzisiaj chciałbym Wam pokazać, zademonstrować albo przedstawić trzy książki o zdrowiu, które polecam, które są dosyć wartościowe, które przynoszą dużo potrzebnych informacji, które będą użyteczne także dla Was. Lecz zanim zacznę, pozwolę sobie na szybką autoreklamę. Jeśli chcecie spędzić urlop regeneracyjny i zainwestować w swoje zdrowie, zapraszamy serdecznie Was do naszego miejsca regeneracji, gdzie urlop będzie świadomie pod pewnymi czynnikami wybrany, a jakimi zobaczcie na dole. Link znajdziecie jak zwykle w opisie filmu, a ja zapraszam Was serdecznie na przedstawienie tych trzech książek i moją krótką recenzję. Pierwsza książka to jest Tak działa mózg dr Asi Podgórskiej. Dzisiaj dr Joanna nazywa się troszkę inaczej, ale pod tym tytułem znajdziecie jej książkę. Posilę się troszeczkę, Lubimy czytać. Tam według Lubimy czytać opinia według czytelników to jest 7,5 na 10 możliwe i wystawiono aż 1062 oceny, co świadczy o bardzo dobrej recenzji tej książki przez innych czytelników. Wybrałem sobie taki jeden komentarz, żeby tutaj nawiązać do tego komentarzu. Ta książka, która z pełnym przekonaniem mogę nazwać świetną, choć jednocześnie przyznaję, że momentami była dla mnie zbyt mądra. No i tutaj nawiążę do tego komentarzu. Tak, ta książka przekazuje bardzo wiele informacji. Joanna stanęła przed mega wyzwaniem, żeby przemycić informacje w tak przyswajalny sposób dla normalnego czytelnika, normalnego zjadacza chleba w cudzysłowie, żeby one były zrozumiałe. I to jej się udało. I naprawdę mnóstwo, ogrom wskazówek, które możecie się posilić. Między innymi to, że żucie pokarmu, żucie twardych rzeczy będzie najprawdopodobniej taką prewencją przeciwko działaniu Alzheimera albo inaczej chorób neurodegeneracyjnych. Także żucie pokarmu będzie także wpływało właśnie na mięsień żwacz, który będzie przekazywał impulsy motoneuronami do naszego mózgu. Między innymi takie informacje właśnie znajdziecie w tej książce. Jak widzicie, gro informacji ja sobie pozaznaczałem i także użyłem część tej książki, takiego fragmentu do napisania artykułu odnośnie spaceru, odnośnie wpływu spaceru na nasze ciało i tam właśnie pozwoliłem sobie zacytować trzy zdania od dr Joanny Podgórskiej. Link do artykułu odnośnie spaceru znajdziecie na dole, a książkę Joanny Podgórskiej ja polecam i ja bym ją ocenił, szczerze mówiąc, na 8,5 na 10, czyli daję jedno oczko wyżej niż na Lubimy Czytać, bo jest tego naprawdę warta. Dużo treści, wartościowa książka, polecam. Drugą książkę, jaką chciałbym Wam polecić, to jest Lek Jean Marchand. Ta książka została wydana w 2016 roku, czyli już parę lat istnieje na rynku. No i tutaj znowu posilę się, Lubimy Czytać. Według czytelników mamy ocenę 7,8, lecz tylko 67 ocen.
No i taki komentarz, który wyłowiłem. Niesamowita książka, fascynująca podróż po dopiero odkrywanych i nowych przestrzeniach z pogranicza psychologii i medycyny, takich jak efekt placebo. No i właśnie o efekcie placebo możemy tutaj mówić. Placebo jest jednym z najbardziej przebadanych środków, jakie zna medycyna, z racji tego, że występuje w podwójnych, zaślepionych próbach klinicznych. No i ona jest najczęściej przebadanym środkiem. I właśnie na tym się skupia Joe Marchant. Różne efekty placebo po medytację, od pigułek do przeróżnych koktajli. Także efekt placebo jest tutaj omawiany. Jak dla mnie ta książka spokojnie zasługuje na ocenę 8. Ja ją wciągnąłem powiedzmy jedną dziurką od nosa i uważam, że jest mega fascynująca, dlatego zapraszam Was serdecznie też do tej lektury, w szczególności jak potrzebujecie odnośnika do innych metod, może żeby wspomóc Waszą terapię, to ta książka będzie właściwa. Także polecam. No i trzecią książkę, jedną z najnowszych, którą czytałem, to jest Ciało. Ciało, skuteczne narzędzie leczenia bólu, przywracania zdrowia i zapobiegania urazom Jamesa Davisa. Jest to osteopata, masażysta, naturopata, który zabiegował między innymi futbolistów, czyli piłkarzy czy lekkoatletów. Niespełniony lekkoatleta, który przeszedł na drogę leczenia, bo sam uległ urazowi, nikt mu nie pomógł. Ale książka to jest taka, nazwałbym to samoobsługa własnego ciała i próba znalezienia dolegliwości od strony ortopedycznej. On opisuje krok po kroku każdy odcinek naszego ciała, co może być problemem, co może być przyczyną dysfunkcji. Bardzo fajna książka, uważam. Jest to książka dla normalnych użytkowników, dla profesjonalistów może dwie, trzy rzeczy się znajdą, dzięki czemu to czyni też wartościową książkę, bo ja zazwyczaj powtarzam, jeśli nawet jedną wartościową rzecz z książki wyciągniesz, no to ona jest wtedy bardzo przydatna i warto było ją kupić. Dlatego książka Ciało, ocena według Lubimy Czytać 7.0, nie ma wiele ocen. Ja bym ocenił ją też na 7.0 i jak najbardziej przydatna. I taka instrukcja samoobsługi własnego ciała pod względem ortopedycznym. Także polecam. Także zaznaczyłem kilka fragmentów, które użyję do wpisów na social media, bo uważam, niektóre będą bardzo przydatne. No i tym samym chciałbym zakończyć ten odcinek. Jeśli czytaliście jakąś bardzo interesującą książkę, która Was bardzo zaciekawiła na temat zdrowia, na temat motywacji, na temat jakby rozwijania siebie, to proszę napisz w komentarzu, bo ja także bardzo dużo czytam. To są trzy książki, które dla Was wybrałem. Jeśli takie odcinki Was także interesują, zostawcie proszę komentarz. Chcę czytać, chcę czytać na dole i wtedy będę Wam przedstawiał kolejne książki, kolejne pozycje, które warto zasilić biblioteczkę własną.
I tym samym dziękuję serdecznie za uwagę. Do następnego razu. Krzysztof Pielech, Siła Regeneracji, a ja zapraszam Was jak serdecznie do inwestowania we własne zdrowie i do inwestowania także w właściwe urlopy regeneracyjne. Link jak zwykle w odnośniku w opisie filmu. Dzięki piękne, do zobaczenia, hej.